Jesteśmy utkani z tych słów wszystkich po kolei. My jesteśmy z nich utkani, tak? W tych słowach rodziców. Jak ci nie wstyd, dzieci i ryby głosu nie mają.
Mhm. Nauczyciel nam mówi, będę się za ciebie wstydził, nie postawię ci czwórki, pójdziesz z trójką do liceum, mówi w podstawówce.
Tak. Tak, tak.
Pokaż mi nauczyciela, jak on się wstydzi za swoich ósmoklasistów we wrześniu następnego roku. To jest takie gadanie, to jest właśnie takie wbijanie gwoździ w deskę, że jak się je wyjmie, zostają i tak dziury.
Mhm.
To jest właśnie ta przemoc, to jest nieprzyjemne.
Mhm.
Dlaczego nauczyciel nie powie, słuchaj, wiesz co, dam ci czwórkę awansem, to może cię to zmotywuje do tego, że tobie może będzie głupio obniżyć swój poziom wiedzy w liceum. Nie, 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 nie będę się za ciebie wstydził, nie postawię ci czwórki, bo później ktoś pomyśli, że dałem nadwyrost, a ty nie będziesz się uczył i będzie wstyd.
Mhm.
Czy komukolwiek, kiedykolwiek było wstyd?
No wiesz,
To jest takie gderanie, to jest takie bezmyślne. Wyobraźmy sobie, że te słowa to są ciosy. To jest bezmyślne kogoś bicie, okładanie kijem po głowie.
tylko dokładnie.
Po co?
Tylko